Siemanko, w dzisiejszym filmie pouczymy się dziewiątki Batido. Jest to wariacja, która łączy w sobie wejście z 1990 i ruchu nogami, który wykonujemy w Au-batido, tudzież Beija Flor. Nie wiem, czy to dobrze wymówiłem, ale ruch, o który mi chodzi, to jest coś takiego. Ok, jak się tego nauczyć? Oczywiście na samym początku potrzebujemy sobie wejścia do 1990. Tutaj wchodzimy sobie analogicznie, czyli jak sobie zaczynamy na lewą stronę, to prawą nogą blokujemy sobie wejście. Jak sobie wchodzimy skręcając się na palcach, to machamy sobie lewą nogą za siebie. Robimy sobie jak z kroku do tyłu. Z tej pozycji próbujemy sobie po prostu wejść w dziewiątę, ale zamiast się kręcić na tej dziewiątce, to bardziej próbujemy sobie wejść na ręce, jakbyśmy sobie robili kulawego liska. Czyli też nie chcemy robić tak, że zaczynamy wchodzić pod siebie, przekręcamy się mocno ruchem. Tutaj te ręce troszeczkę bardziej pójdą do przodu. Prawa ręka tutaj leci z nad głowy, lewa noga leci w rotację. Z takiej pozycji próbuję sobie dołożyć też lewą rękę i stanąć na rękach. Czyli zobaczcie, wchodzę z wejścia, dokładam sobie drugą rękę. Jak jestem na rękach, próbuję przenieść mój ciężar ciała z prawej ręki na lewą rękę. To już mi pozwoli troszeczkę bardziej się otworzyć w batido. I analogicznie jak się uczyliśmy z Au-batido, próbujemy po prostu troszeczkę otworzyć nasze biodra w stronę celu i troszeczkę bardziej stopą też przekręcić naszą nogę i troszeczkę bardziej stopą dokopać sobie na siebie. Czyli zobaczcie, wchodzę sobie tak samo, staję sobie na rękach, przechodzę na lewą rękę, próbuję się lekko otworzyć, lekko tą nogą nakopać na siebie. To już nas zacznie wtedy otwierać w to batido. Tutaj też ważne jest to, żeby jak sobie wchodzimy w ten ruch, żeby za wysoko bioder nie podnosić, bo chcemy je troszeczkę zostawić w tyle, ten wymach nogami też nie idzie przez głowę, tylko musimy sobie machnąć troszeczkę bardziej do tyłu tą nogą, tak żeby windowała nam do góry, a nie przez nas. I w miarę stopniowo, jak sobie przechodzimy przez ten ruch, próbujemy trochę więcej mocy dodawać, troszeczkę bardziej tą nogą nakopywać, tylko bardziej te nogi właśnie prowadzą tak, że lecą do tyłu, lekko w górę, wtedy na nas, niż kolistym ruchem przez głowę. I też coraz mocniej zaczynamy nakopywać, coraz bardziej próbujemy się przekręcać, żeby zrobić już pełną dziewiątkę batido.
I to cała logika tego ruchu. Trzeba po prostu dobrze sobie zrobić samo wejście do dziewiątki, przygasić te nogi, żeby nie rzucać tego przez głowę, ręce troszeczkę dalej przed siebie i wtedy śmiało się otwierać w batido, cała reszta jak w batido leci. Dzięki śliczne za obejrzenie. Popróbujcie sobie to, potrenujcie, naprawdę się przyjemnie robi ten ruch. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnym filmie.